Biust w kategorii średniej. Co to oznacza? To jest biust, który generalnie jest pełny, okrągły i posiada ogromny wachlarz możliwości w produktach, które są ogólnie dostępne na rynku. Co jest ważne przy dobieraniu biustonosza dla takiej właśnie pani. Przede wszystkim zapytać, jakie są jej oczekiwania pod względem kształtu, pod względem dekoltu i faktury, jakiej sobie życzyłaby na biustonoszu, czyli generalnie czy woli bardziej gładkie, czy woli bardziej te, które są zdobione. Dzisiaj na naszej cudownej modelce przedstawimy te właśnie opcje i możliwości, które rynek przed nami stawia. Zapraszamy serdecznie Kamilę, która w pierwszej opcji pokazuje nam wersję push-up, ale z głębokim dekoltem, w możliwości przepinania ramionczek na szyję, na krzyż, na silikonowe opcje. Zawsze wtedy, kiedy kobieta lubi mocne wybicie, duży dekolt, to jest jeden z modeli, który spełni się najbardziej w tej roli. Występuje w różnych opcjach kolorystycznych, od biały, ekri, poprzez czarny i czerwony. Dziękujemy Ci, Kamilo. Zapraszamy Cię w celu pokazania kolejnego modelu. W kolejnej opcji typu push-up zaprezentujemy model, który ma nieco pełniejszy dekolt. Właściwie to jest może niezauważalne, bo to jest kwestia pół centymetra, ale jednak jest pełniejszy w stosunku do modelu poprzedniego, który był jeszcze mocniej wykrojony. Tu posiadamy, tak jak przy każdych jednych rodzajach biustonosza w wersji konradowej, opcję stringo shortów, bardzo popularnych dziś, i wersje figowe dla pań, które lubią mieć pośladki całkowicie w środku. Dziękujemy Ci serdecznie, Kamilo. Zapraszamy do następnego modelu. Kolejna propozycja push-upu to Muriel. Zapraszamy Cię, Kamilo, czyli model, którym łączy ze sobą dwa kolory, ale również jest z kategorii typowego push-upa. Wszystkie modele, które pokazaliśmy do tej pory, również z nim. Mamy wszędzie, pamiętajmy, odpinane ramionczka z możliwością przepięcia na szyję, na krzyż, na silikonowe dla podmianki. Jeżeli chodzi o kwestię misek, są one w taki sposób kształtowane, że można zdecydowanie niwelować temat dotyczący różnicy między piersiami. Więc pamiętajmy, we wszystkich push-upach, które mają wkładki, można je wymieniać, dokładać, wyciągać, regulować różnice. Dziękujemy Ci serdecznie, Kamilo. Zapraszamy do kolejnej propozycji. Biustonosze push-up z Konrada już za nami. A co kryje ciekawego przed nami? Propozycje, które zawierają się w firmie Alles. Zapraszamy Cię, Kamilo.
Pierwsza propozycja dedykowana jest kobietom, które lubią push-up, lubią głębsze dekolty, ale lubią również naturę, czyli kształty bardziej naturalne i, co jest ważniejsze, faktura bardziej gładka w połączeniu z delikatną koronką pod biustem. Pamiętajmy, że materiał, który jest pod biustem, rozciąga się w różny sposób. W przypadku koronki pamiętajcie, że koronka rozciąga się najmniej. Jeżeli chodzi o część ramionczek, one się tradycyjnie odpinają na szyję, na krzyż, na silikonowe. Dziękujemy Ci serdecznie, Kamilo. Bardziej odważna propozycja, pełna pięknych kolorów, która zostanie zaprezentowana zaraz na Kamili. Zapraszamy, Kamilo, serdecznie. To najnowsza Indilla z kolekcji Alles, z typowo indyjskim wzorem, która również pięknie eksponuje biust, dekolt, ma przepinane ramionczka na krzyż, na szyję, na silikonowe i co istotne bardzo, występuje w trzech opcjach również, jeżeli chodzi o dół. Dla kobiet, które lubią wersję retro, wysoka majtka, szeroka na biodrach. Jeżeli chodzi o kobiety, które lubią klasykę, wersja fig tradycyjnych i dla kobiet, które nie potrafią żyć bez stringów, opcja stringowa. Dziękujemy, Kamilo, bardzo serdecznie. Kolejna propozycja Alles z typu push-up będzie First Lady, czarny biustonosz przy połączeniu z granatem. Zapraszamy Cię, Kamila, serdecznie, który w bardzo zmysłowy sposób podkreśla kształty, jest wygodny, ma piękne wykończenie, jeżeli chodzi o część dolną, wykonane z koronki połączenia z tiulem. Tradycyjnie wielkość dekoltu głębszy, z możliwością przepinania ramionczek na szyję, na krzyż, na silikonowe. To, co jest właściwie najważniejsze w nim, to możemy do wszystkich tematów związanych zarówno z tematem gładkości materiału noszonych rzeczy ubrać, jak i również do tych, które są przezroczyste. Zawsze prezentuje się pięknie. Dziękujemy Ci, Kamilo. Mówiliśmy, że biust średni ma wiele możliwości. No to pokażmy je. Wersję push-up już za nami. Co dalej? W przypadku, kiedy kobieta chce mieć troszeczkę bardziej zasłoniony biust, czyli pełniejszy w części środkowej. Zapraszamy Cię, Kamila. Oto propozycja półbalkonety. Co to oznacza? Dla wszystkich tych pań, które nie do końca chcą mieć formę zabudowaną, ale zdecydowanie pełniejszą niż prezentowane przez nas poprzednie modele push-up. Czyli w części środkowej, tak jak tu łączenie z misek, następuje podwyższenie stanu materiałowego w taki sposób, żeby w sytuacji takiej, kiedy piersi są już po karmieniu i potrzebują głębszego zabudowania, Było to wykonalne. I tak ten model prezentowany właśnie na Kamili ma to wszystko, co jest nam potrzebne. Nie zabudowujemy się, ale jednocześnie mamy pełniej o centymetr. Ramionczka tradycyjnie przepinane na szyję, na krzyż, na silikonowe. Występuje to w opcjach różnych kolorystycznie, zarówno czarny w połączeniu z różem, jak i również w ecru. Jeżeli chodzi o Allesa, on zawsze prezentuje trzy rodzaje majtek, czyli wersje stringowe, takie zupełnie tradycyjne, wersje klasyczne majteczek i dla pań, które chcą mieć wyższy stan retro, wersja numer 3. Dziękujemy Ci, Kamilo, serdecznie. Kolejna propozycja z tej samej kategorii, czyli pełniejszy format w części środkowej, zaprezentuje nam Kamila w pięknej odsłonie pudrowego różu, jakie prezentuje właśnie Alles. Dodatkowym atutem jest to, że jest przedłużenie koronki w tej części dla wszystkich tych pań, które mają zawsze problem z dziurą, która znajduje się w tej właśnie części, żeby to zasłonić, ponieważ jak same wiemy, jakość piersi może być różna. Nie chodzi mi tutaj o kwestię wieku, ale kwestię też dbania o siebie i to, czy żeśmy karmiły, czy jeszcze to wszystko przed nami. Dlatego też każda z nas zawsze musi mieć perfekcyjnie dobraną konstrukcję do swoich potrzeb, żeby zawsze ta pierś była jak najbardziej okrągła, odpowiednio zabezpieczona i zawsze spełniała wszystkie najważniejsze walory, których potrzebuje nasz biust. Dziękujemy Ci, Kamilo.